Cześć, witam Was serdecznie. Jak widzicie z boku kilka paczek z H and M i zapraszam Was serdecznie do otwarcia ich razem ze mną. Zamówiłam oczywiście wyprzedaży. I tutaj pierwsza rzecz to jest ta sama kurtka, którą zamówiłam w poprzednim zamówieniu, ale tamto odesłałam, bo wydawała mi się troszkę za duża. Ja lubię oversize, ale nie aż tak wielki. I ta kurtka jest taka puchowa i teraz jest X S. Teraz ją założę. Tak. Tak, rękawy są o wiele lepsze. Tamte były takie, tutaj zbierało się. Te są jednak o wiele lepsze, także zobaczymy, czy ją zostawię. Ok. I następne rzeczy, które będą też rzeczy dla mojego syna. I następna rzecz to jest właśnie ta paczka również dla mojego syna. Pierwszy to jest taki sweter z wełny merino. Mój syn ma dziesięć lat, ale zaczęłam mu w tym roku kupować y, swetry na dziale męskim X S. No to jest taki cieniutki sweter, ale pod coś zawsze będzie fajny. Ok. Zamówiłam też tak na próbę taką kurtkę dla niego. Również z działu męskiego X S. I zaraz zobaczymy, jak wielka będzie. Okay. Zobaczcie, to jest taka kurtka na wiosnę. I z tyłu ma taki fajny motyw. Takiego rekina. Myślę, że mu się spodoba, jeżeli nie będzie za duża. A nawet na mnie byłaby fajna. Ok. I dla siebie zamówiłam takie wiskozowe spodnie. Takie dosyć szerokie i długie. Ok. I zobaczymy, jaki materiał jest taki. To jest sto procent wiskoza. Tak, ale wygląda jakby poliester taki bardzo śliski. I te spodnie tak zamówiłam z myślą o chodzeniu po domu, były bardzo tanie.
Druga duża, duża paczka. Teraz ją otworzymy razem. I tu jest wejście. I tutaj zamówiłam kilka rzeczy. Te spodnie to chyba była najdroższa rzecz z tego zamówienia. To są takie spodnie jasny jeans. Na takim luźnym fasonie. Takie. I z tyłu taki. Rozmiar trzydzieści sześć. I tutaj jakoś tak mi się już nie podoba ten szew. Tak jakby schodził tutaj troszkę, ale zobacz, zobaczymy jak przymierzę. Następna rzecz to jest taka spódnica wiskozo-, wiskozowo-lniana. I nie było, bardzo długo polowałam na, to, na tę spódnicę, bo jest bardzo fajny materiał. Oczywiście nie było mojego rozmiaru. I jedyny dostępny, który się pojawił, to był X X L. Także ta spódnica to jest X X L, ale ona ma tutaj gumkę, także bardzo łatwo ją przerobić i pomyślałam sobie, że mo-, można, wystarczy tylko wstawić gumkę i myślę, że będzie fajna. Także tak wygląda. Bardzo fajny wzór. Następna rzecz to była taka cekinowa bluzka. To kupiłam ją z myślą o przyszłym Bożym Narodzeniu. Dlatego, że tutaj w Norwegii organizowane są takie spotkania dla pracowników w restauracji. Tam trzeba się właśnie elegancko ubrać. Myślałam sobie, że skoro teraz jest promocja, to y, warto kupić coś takiego. Nie? Z drugiej strony tak. Także taka bluzeczka. I kolejna bluzka. Również wiskozowa, sto procent wiskoza. Rozmiar S. Takie ramiona troszkę pufki. Tutaj taka półokrągła. Zobaczymy. Też fajny materiał. I To zobaczymy tą bluzkę. Ona nie ma już aż tak dobrego materiału, dlatego że tutaj jest chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To jest taka bluzka oversize. To jest rozmiar S, ale nie było już X S-ki. I zaraz przeczytam Wam skład, bo tutaj nie pamiętam. Ale myślę, że to było tak, pięćdziesiąt pięć poliester i czterdzieści pięć wiskoza. Ale właściwie to ma, w tak w dotyku ma lepszy materiał niż te spodnie, które Wam pokazywałam. Te, gdzie tam jest sto procent. No i oczywiście na zdjęciu na modelce ona wyglądała na bardziej białą. Tutaj to jest taki kremowy. Nie jest to biały. Także zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie. I kolejna rzecz. Nawet nie wiem, co to jest, prawda? Aha. Dobrze, miałam dwadzieścia pięć procent. A nie, to jest bluzka. Okej, to jest taka bluzka, którą sobie zamówiłam do spania. Ona ma dobry skład. Jest stuprocentowa wiskoza. Ale mówiąc prawdę, myślałam, że to będzie taka cienka bluzka, a to jest bluzka składająca się z dwóch warstw. Także dwie bluzki wchodzą. No to nie wiem, czy nie odeślę, ale no, kosztowała bardzo mało ta bluzka. No i oczywiście ona jest też duża, to jest L-ka. Także zobaczymy. Kolejna rzecz. Zamówiłam taki dres. Też z powodu tego, że ma dobry skład i wydawały mi się te spodnie takie fajne, mięsiste, grube. Widziałam te spodnie już na żywo w sklepie, ale y, tam był X L. I tutaj te spodnie są rozmiar M. No dlatego też, że nie było S-ki. One mogą być za duże, takie wydają się wielkie, chociaż ja lubię <clears throat> rzeczy takie większe trochę. I do tego bluza. No, zobaczymy tę bluzę. Bluza była z takich krótkich. Przynajmniej tak wyglądała, wyglądała na zdjęciu. Upakowana ładnie bardzo. Zobaczcie, to jest taka bluza. Tak, jest taka krótka, ale może nie aż tak bardzo. I super materiał, naprawdę. Taki mięciutki i w środku jest taki sam. I zaraz zobaczymy. No, tak, to jest siedemdziesiąt sześć wiskoza, siedemnaście poliamid i siedem elastan. Także naprawdę fajne.
I zobaczymy jeszcze te spodnie, czy taki sam skład. Tak, identyczny skład tych spodni. Takie coś. I zamówiłam jeszcze taką marynarkę, która na zdjęciu nie wydawała się tak fioletowa jak tutaj. Na marynarkę zdecydowałam się na rozmiar S. Chciałam, żeby była taka szersza. I to jest również dobry skład w wierzchu, bo podszewka jest poliestrowa. Jest tak sześćdziesiąt trzy procent. Nie, to jest liocel, to też jest dobry materiał. trzydzieści jeden wiskoza, sześć poliamid, no i wypełnienie sto procent poliester. Także zobaczymy tą marynarkę. Mogę na przykład nawet ubrać teraz. Taka tutaj kieszenie są chyba takie tylko udawane. I zobaczymy, zaraz poprzymierzam i zobaczycie, jak wyglądają te rzeczy na mnie. I pierwsza rzecz to jest ta kurtka. Jak możecie zobaczyć, wcale nie jest y, dużo mniejsza od tej eski, mówiąc prawdę. Rękawy również są takie trochę przyduże, no ale na pewno jednak jest lepsza, także ona zostaje na pewno ze mną. I polowałam na nią od dłuższego czasu. Przecenili ją ponad pięćdziesiąt procent, także za tą cenę to jest ok. I to są te wiskozowe spodnie. A tak muszę Wam powiedzieć, że bardzo przyjemne. Ma się wrażenie, że są jedwabne, nie wiskozowe. A długość są ok. Tutaj też, także nawet y, można w nich chodzić po ulicy. Nie muszą być wcale domowe. Jakieś marynarki. Także na pewno one zostają też ze mną. Kosztowały też bardzo mało. I tutaj pokazuję Wam tę cekinową bluzkę. Ubrałam do tego spodnie z, z poprzedniego zamówienia, eleganckie. I myślę, że ta bluzka jest fajna. Tutaj oczywiście trzeba by było zszyć troszeczkę, bo ten dekolt się rozjeżdża, ale naprawdę jest fajna i to jest chyba S rozmiar, zaraz zobaczę. Ale naprawdę fajnie wygląda. Także ta bluzka zostaje i czeka do przyszłego roku.
Teraz ta bluzka w krateczkę. sto procent wiskoza. Również bardzo fajna. To jest S K. Jak tutaj właśnie dobrze widać te rękawy bufiaste. I taka półokrągła. Najlepiej ją wsadzić oczywiście. I z tyłu, co mnie zaskoczyło, jest taki długi suwak. Także yy, półokrągły dekolt. Nie wiem, tak, widać lepiej. Pół, taki pół, pół, półokrągły dekolt bardzo przy szyi. Także jak ktoś lubi większe dekolty, to nie dla Was. Ale myślę, że jest bardzo fajna. I chyba tak wstawić. I jeszcze mam taką czarną spódnicę, to też byłoby fajnie do niej. Także fajny zakup. I zobaczcie, jeszcze ta bluzka, założyłam tył naprzód. Bo tu jest ten właśnie suwak, ten dekolt taki. Bardzo fajnie to wygląda, także jak ktoś chce dekolt, to może sobie tu wywinąć i założyć tył naprzód, bo praktycznie niczym to się nie różni. Bardzo fajnie to wygląda też z tej strony. I to jest ta oversize'owa bluzka S K. Jak widzicie, ona jest taka bardzo szeroka i dosyć głęboki dekolt. Także nad nią to raczej się zastanowię. No i tutaj są te spodnie. Jak założyłam, to wyglądają ok. One są takie luźne, bardzo fajne. Z tyłu wyglądają tak, także no spodnie są takie ok, muszę przyznać. Zaraz zobaczę, jak będzie wyglądała ta bluzka, jeżeli ją włożę w spodnie. I to jest ta bluzka włożona w spodnie. No zdecydowanie lepiej to wygląda. No ale nie wiem, czy nie jest jednak troszkę za duży ten oversize. Tutaj trzeba by oczywiście też złapać nitką, jak dla mnie. Ale niestety czekałam długo na X X i się nie pojawiła, także to kupiłam tą S-kę. A to jest bardzo dużo materiału. I marynarka. Ona jest taka bardzo pognieciona sama w sobie, ale też z podróży. No, ona jest zapinana na jeden guzik. No i ten kolor taki, to jest fiolet, jak dla mnie. Nie wiem, czy ją zostawię, chociaż mam taką bluzkę, którą mogłabym nosić, która, którą też kupiłam w H M-ie, która właśnie po, myślałam też, że będzie taka mm, jaśniejsza. Przyszła oczywiście też taka bardzo fioletowa. I zaraz może ja ubiorę właśnie tą marynarkę do tej bluzki, to zobaczycie lepiej. Tak, i to jest taki rzeczywiście komplet do tej marynarki. Identyczny prawie kolor. Także No zobaczę, czy ją zostawię. W ramionach jest ok. Tutaj też jest, materiał jest też fajny w dotyku. Teraz zobaczymy, jak będzie wyglądała do grubego swetra i czy się zmieści. Niestety ten gruby sweter nie wszedł pod marynarkę, także jeżeli już, to muszę w niej pod nią ubierać jakieś cieńsze rzeczy. No i tutaj pokazuję Wam ten dres. Tak jak mówiłam, bluza jest S K, a te spodnie to są M-ki. No i niestety za duże są. To znaczy są ok, ponieważ ja lubię takie szersze, ale one nie mają tutaj żadnego troczka. Bluza ma faj-, fajny ściągacz, można sobie dopasować, no a spodnie nie mają, także jest na długo są ok, takie naprawdę fajne. No i materiał fajny, ale tutaj za długo, jednak eski byłyby lepsze, wydaje mi się. Okay. Ale fajny kolor. I tak milusi materiał. Dobrze, zobaczymy dalej. I teraz ta letnia stylizacja. Zobaczcie, ta spódnica. Ja ją zamówiłam w rozmiarze X X L, bo nie było już mniejszych. No i oczywiście spada mi troszkę z pasa, ale wcale nie jest aż tak dużo za duża i wcale nie będzie potrzebowała jakichś tam nie wiadomo jakich poprawek. Troszeczkę trzeba będzie ją tutaj z-, y, zwęzić, tą gumkę wstawić. Ona tutaj ma też gumkę. No i do tej bluzki super to wygląda, także chyba tą bluzkę też zostawię. I zaraz Wam ubiorę te rzeczy, które kupiłam dla syna. I tutaj są <clears throat> rzeczy zakupione dla syna. To jest sweterek cieniutki. On jest taki naprawdę mały. To jest X S męski. I kurteczka. Na mnie jest taka w sam raz, chociaż ja lubię oversize oczywiście. I z tyłu, nie wiem czy zobaczycie, ten rekin tutaj. Także jeżeli mu się spodoba, to zostaje też. Fajny jeans naprawdę. Ok, to chyba na dzisiaj wszystko. Nie będę mierzyła już tej bluzki takiej, tej, którą z przeznaczeniem do spania, bo ona jest jednak dużo za duża i wszystko mi widać. Także jeśli ktoś ogląda, to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!